Witajcie w kolejnym odcinku kanału Bez Kanału, gdzie szukam swojego sposobu na zrobienie pierwszego miliona złotych. A dzisiaj jesteśmy w Warszawie. Dokładnie będziemy spotykać się z najpopularniejszymi youtuberami w Polsce, przy okazji szukając sponsorów na nasz kanał i kolejne eksperymenty, doświadczenia, w tym lecy. Ale, żeby ten czas nie był zmarnowany, co powiecie na to, żebym zdrapał łącznie 100 zdrapek o nominale 2 złote, kupując je w 100 różnych punktach w Warszawie? Lecimy! Zrobiliśmy to. Kupiliśmy 100 zdrapek o łącznej wartości 200 zł, czyli po 2 zł każda. Tylko 100 zdrapek, ale uwaga, kupionych w 100 różnych punktach lotto w Warszawie. Wydaliśmy 200 złotych, 100 różnych punktów. No nie byłoby to możliwe, gdybyśmy robili to na jakimś malutkim Bożu, albo jakimkolwiek innym miejscu, ponieważ nie ma nawet tam tylu punktów. W samym centrum Warszawy jest ich ponad 100, więc nie było z tym największego problemu. Ale mimo wszystko zajęło nam to 16 godzin. Pierwszy raz, kiedy zdrapywaliśmy z drapki, 1000 z za 1000 złotych, czyli po złotówce każda, mieliśmy około 50% wygranej. Później zdrapywaliśmy 2000 z o łącznej wartości 2000 złotych, czyli po 2 zł każda i też wygraliśmy około 50%. Ale na że nie były kupowane w różnych punktach. Tam gdzie byli było za 2000. Kupiliśmy je w 10 punktach lotto, a teraz mamy ze 100 różnych punktów. Czy dano się wygrać? Czy znowu będzie 50%? Zobaczymy. W takim razie sprawdzamy to. Let's go! Czas na podsumowanie. To są zdrabki, gdzie nie udało nam się wygrać, a to są zdrabki, gdzie udało nam się wygrać. 24 zdrabki okazały się z Maksymalna kwota, którą udało się wygrać na jednej zdrabce, to było 20 zł. Super w banku. Mówiłem, że będzie około 50% kwoty. No nie pomyliłem się. Wygraliśmy, uwaga, 106 zł. 94 zł jesteśmy do tyłu, wydaliśmy z własnych pieniędzy 200 zł, kupując 100 zdrapek o nominale 2 zł każda w 100 różnych punktach Lotto w Warszawie. Widzę sporo naśladowców, zdrapujecie zdrapki, otwieracie chipsy, lejsy, 50-100 paczek, może odważacie się na taki challenge i spróbujecie kupić 100 zdrapek stróży w punktach lotu, tak ja to zrobiłem, a może 1000? No, to byłby hit. Dzięki za kasę, którą wpłacacie na Patronite, to nam pozwala kupować kolejne konkursy. Sprawdzać te konkursy, no niestety jest tylko 90 zł, albo niestety, bo to, kto by się mógł spodziewać na to, że zawierzymy jakąkolwiek złotówkę, więc dzięki wielkie za to. Natomiast, no cóż, zbieramy kasy cały czas na lejsy. Wiemy, że konkurs jest do 17 października, ale uwaga! startował nowy konkurs z Laysami, gdzie można wygrać m.in. bilety na finał Ligi Mistrzów oraz kieszonkowe i telewizory. Więc zastanawiamy się nad tym. Zgłaszają się do nas reklamodawcy, którzy chcieliby zamiast za reklamę no, otworzyć tysiąc paczek chipsów Lays i zrobić ten eksperyment, sprawdzić go. Zapraszamy w takim razie. Czekajcie na kolejny odcinek, zapraszam Was serdecznie, dajcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że warto, jeśli nie, no to trudno, szkoda. Mimo wszystko, to by nam pomogło zwrócić część pieniędzy, które ponieśliśmy, może udało się zyskać te 94 zł, Komentujcie, co byście chcieli, żebyśmy testowali, jakie konkursy byśmy, żebyśmy mogli sprawdzać. Niedługo będziemy testować pomysły na biznes, więc będzie ciekawie. To tyle w takim razie.